Jeżeli tak, to ja już w tej chwili potrzebuję tej osoby. Ta zagadka nie powinna dłużej trwać. Jeżeli jest wśród was ktoś, jedna osoba, która zna rozwiązanie, to ta osoba już powinna widzieć, powinna znać już rozwiązanie i w tym samym momencie powinna wybrać numer telefonu, trafić tu do mnie do studia i wygrać kolejne pieniądze. Słuchajcie, na tym polega mój program. Ja tutaj rozdaję pieniądze za kolejne zagadki, ale to wy decydujecie, w którym momencie tutaj do mnie trafiacie i w którym momencie rozwiązujecie te zagadki. Mam nadzieję, że z tą uporamy się w tym momencie. No, pytanie tylko, czy jest wśród was taka osoba przed telewizorem dzisiaj, która widzi, która potrafi poradzić sobie z tego typu zagadką. Dobrze, skoro ja jeszcze nie słyszę telefonu, w takim razie ja za jedną twarz zaproponuję dwa tysiące złotych. Dwa tysiące złotych za jedną twarz wśród tych ziarenek kawy, ale za dwie twarze zapłacę więcej. Zapłacę dwa i pół tysiąca złotych. Z tym, że mam dla was jeszcze jedną informację. Pamiętacie, mówiłam, jedna na pięćdziesiąt znalazła dwie twarze. Niestety ani jedna osoba nie znalazła wszystkich trzech. Tak, dobrze słyszycie. Wszystkich trzech twarzy, które są tutaj ukryte. W takim razie za dwie twarze dwa i pół tysiąca, a za trzy równe trzy tysiące złotych. No dobrze, to teraz, jeżeli ktoś znalazł przynajmniej jedną twarz, ma szansę na wielkie pieniądze. Dwa tysiące złotych płacę za tę jedną twarz. Za dwie oddam dwa i pół tysiąca, za trzy, trzy tysiące. Za znalezienie jednej twarzy już jest trudnym zadaniem. Ja uprzedzam od samego początku, moi drodzy, ja nie chcę was straszyć, ja po prostu chcę być z wami szczera. Chcę od razu wam powiedzieć, że nie każdy, nie każdy potrafi rozwiązywać tego typu zagadki. Szczególnie kiedy poziom tej zagadki jest naprawdę wysoki, poziom trudności jest wysoki. Tak naprawdę mniejszość, mniejszość, to jest naprawdę nieliczna grupa ludzi, którzy są w stanie odnaleźć przynajmniej jedną twarz. Zadanie odnalezienia dwóch twarzy jest naprawdę trudnym zadaniem.
No a odnalezienie trzech twarzy, a, słuchajcie, nawet ciężko mi powiedzieć, czy, czy ktoś z was jest w stanie, czy nie. Ja dlatego nie chciałam mówić wam na początku, że są te trzy twarze. Posłuchajcie, no naprawdę się obawiam. Obawiam się, czy ktoś z was jest w stanie. Dobrze, no w takim razie miejmy nadzieję, że ktoś z was już przynajmniej jedną z tych twarzy odnalazł. Jeżeli tak, ja proponuję dziesięć chwil. Przekonajmy się, czy w ciągu tych dziesięciu chwil ktoś z was jest w stanie rozwiązać tę zagadkę. Uwaga. dziesięć. dziewięć. Jeżeli ktoś już widzi przynajmniej jedną twarz, to natychmiast się do mnie niech zgłosi, bo ja tu rozdaję pieniądze. Jeżeli ktoś widzi jedną twarz, a nie jest w stanie odnaleźć więcej, to prawdopodobnie już mu się to nie uda. Dlatego wykorzystaj swoją szansę, wykorzystaj tę okazję, że widzisz, że udało ci się odnaleźć przynajmniej jedną twarz. Osiem chwil. Dwa tysiące złotych zapłacę za jedną twarz. Jeżeli udało ci się odnaleźć dwie, zapłacę dwa i pół tysiąca. Natomiast za trzy oddam trzy tysiące złotych. No ale czas biegnie, siedem chwil. Spójrzcie, bardzo szybko, bardzo szybko te cyferki zmieniają się na ekranie, dlatego skoncentrujmy się jeszcze przez ten moment. A kto wie, zapraszam do telefonów. Sześć chwil. Nie poddajemy się, nie w tym momencie. Jeżeli ktoś już widzi, to natychmiast powinien się zgłosić po te pieniądze. Słuchajcie, ja bardzo lubię rozdawać mnóstwo pieniędzy i kiedy proponuję takie stawki, to ja już chcę te pieniądze wam oddać. No, to ale czekam, aż ktoś z was mi udowodni. Udowodni, że jest w stanie, że można, że da się rozwiązać tę zagadkę, że przed telewizorem akurat dzisiaj, w dzisiejszym programie jest osoba. Jest osoba, która potrafi, która da radę rozwiązać tę zagadkę. No ale już są cztery chwile, to mniej niż połowa z tego całego naszego odliczania, dlatego zmobilizujmy się. Uwaga, dwie drogi do studia. Gwiazdka siedem trzy zero cztery z telefonów komórkowych, natomiast ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Słuchajcie, trzy chwilki to niewiele. Ci z was, którzy mają okazję oglądać częściej ten program, wiedzą, że to niewiele. Te trzy chwile to jest moment na to, żeby chwycić za słuchawkę telefonu i wybrać jeden z dwóch numerów e, i trafić tutaj do mnie, zabierając pieniądze. Ja już chcę oddać pieniądze i chcę e, wiedzieć, że da się rozwiązać tę zagadkę, że ktoś z was to potrafi. Kto? Czy jest ktoś taki? No jeżeli tak, to ma na to dwie chwile, dwie krótkie chwile.
Dwie chwile. Wykorzystajmy ostatnie momenty tej zagadki. Tak jak mówiłam, od samego początku ja nie potrzebuję tłumów, poza tym ja się nie spodziewam tłumów, ponieważ to jest zagadka bardzo, bardzo elitarna. No i jedynka pojawiła się na ekranie, to jest ostatni moment. Komu się uda? Czy komuś się uda? Może to jest bardziej trafne pytanie. Czy komuś się udało znaleźć twarz? To dobrze, ponieważ widzę, że jeszcze się nie znalazła taka osoba, to ja na ten ostatni moment zagadki podwyższę wygraną. E, może to e, pomoże. Uwaga. Od tej chwili jedna twarz będzie warta dwa i pół tysiąca złotych. Za dwie twarze e, zapłacę trzy tysiące, natomiast za trzy równe cztery tysiące złotych. Ale to już jest ostatnia szansa. Ja w tym momencie muszę usłyszeć rozwiązanie. Musimy kończyć. Jeżeli nie znaleźliście dwóch twarzy, ani tym bardziej trzech, nie, nie szukajcie już w tej chwili. No widać się nie da. Ale dwa i pół tysiąca złotych to naprawdę duże pieniądze. Ktoś musi je zabrać.
Kto? Kto widzi, kto wie? Czy ktokolwiek? Ja mam wrażenie, że, że moi widzowie próbują teraz o, o, odszukać tej drugiej i trzeciej twarzy. To nie jest dobry pomysł. Jeżeli miałbyś odnaleźć tę trzecią, drugą i trzecią twarz, to już e, by się to stało. Już by ci się to udało. Dobrze, w takim razie zróbmy w ten sposób. Jeżeli jest wśród was przynajmniej jedna osoba, która zna rozwiązanie tej zagadki, to w ciągu minuty ja chcę tę osobę usłyszeć tutaj w studio. Uwaga, minuta na wybranie numeru telefonu, nie na szukanie, nie. Ja czekam na osobę, która jest pewna swojej odpowiedzi, która już znalazła. Uwaga, czas, start. Zegar tyka, a ja w ciągu tej już niecałej minuty czekam. Czy jest wśród was ktoś jeden? Jedna, jedyna osoba, jeden, jedyny specjalista, wybitnie uzdolniona jednostka. No jeżeli tak, zapraszam. Zapraszam teraz. To jest chwila właśnie dla takiej osoby, dla osoby, której się udało, dla osoby, która jest w stanie poradzić sobie z tego typu zagadką, dla osoby, dla której jest dzisiaj ten program. Uwaga, trzydzieści sekund. Gigantyczne pieniądze, ale dla wybranych. Nie dla każdego. Słuchajcie, czasami mamy w programie okazję grać zagadki, z którymi każdy sobie może poradzić, no ale ta zagadka dzisiaj jest ich przeciwieństwem. Dzisiaj wyzwanie dla tych najlepszych. Ostatnie chwile, ostatnie sekundy. No, komu się uda? Komu się udało? I kto w tym momencie trafi tutaj do mnie do studia? Nie ma z tym dzisiaj problemu, a walczymy o duże pieniądze. No i śmiało.
Teraz. Nie, nie ma, ale nie, okazało się, że to nie jest żart, słuchajcie. Miałam poważne trudności z odnalezieniem w tych ziarenkach ludzkiej twarzy, ale namówiłam chłopaków i pokazali mi. Pokazali mi, gdzie jest ta twarz. I w momencie, kiedy ktoś mi po- pokazał, to jest takie, wiecie, ojejku, no faktycznie, ale, ale no właśnie, jak już się wie. No ale ja wam pokazywać nie będę, wy musicie odnaleźć. Mówię, że to na pewno nie jest zagadka dla wszystkich, no ale moi drodzy, skoro jest trudniejsza zagadka, ja mogę bardziej wynagrodzić mojego zwycięzcę, no a wy macie większe wyzwanie. Myślę, że warto spróbować, dlatego przyglądamy się już tym ziarenkom kawy, bo gdzieś tam ukryta jest ludzka twarz, naprawdę. Ona tam jest. A kto mi ją wskaże, zabierze osiem stówek. Ciekawe. Ciekawe, czy znalazła się przed telewizorem chociaż jedna osoba, która jest w stanie